Kontynentach rozgrywane będą Mistrzostwa Świata, choć w jednym kraju. 10 tysięcy kilometrów dzieli Moskwę od Władywostoku. No i krótka prezentacja Rosji i piłki nożnej w tym kraju. 11 stadionów, miast, między innymi Soczi, które gościło ostatnie zimowe Igrzyska Olimpijskie. Moskwa, gdzie odbędzie się na Łużnikach otwarcie Mistrzostw Świata i wielki finał Sankt Petersburg, gdzie rozgrywane będą mecze między innymi o trzecie miejsce i drugie spotkanie półfinałowe, a także Niżny Nowogród czy Jekaterinburg, kojarzący się kibicom głównie z siatkówką. Rosja gościć będzie te mistrzostwa już za 3 lata.